Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy Was w 46. odcinku Pary na Kozetce. Jesteśmy w samym środku wakacji. Pary często wyjeżdżają, odpoczywają, no ale ten czas wakacyjny, ten czas urlopu, wyjazdów niestety sprzyja poza też, i to akurat stety, dobrymi doświadczeniami, sprzyja niestety też w różnego rodzaju potencjalnie konflikty, bo to taki szczególny jednak okres w życiu naszym. No i zacznijmy może od tego, dlaczego na tych wakacjach, na tym wspólnym wyjeździe no, może dochodzić do tych konfliktów. Co jest takiego potencjalnie przysłużającego się do tego, że pojawiają się konflikty i może się to skończyć albo wielkimi jakimiś turbulencjami w parze, albo niestety też i nawet myślą o rozstaniu, tak.
Tak, to czas wakacji to jest taki czas, który nas wystawia bardzo na próby. Po pierwsze dlatego, że jesteśmy 24 godziny na dobę razem, a zazwyczaj jednak mamy ten czas bardzo w codzienności skrócony. Jesteśmy tutaj narażeni również z tego powodu, że jesteśmy zmęczeni. Na wakacje jedziemy po jakimś dłuższym okresie pracy albo przynajmniej takiej codzienności, więc wyjeżdżamy tam zmęczeni i często takim punktem kulminacyjnym, kiedy osiągamy największe zmęczenie, jest ten czas przygotowań wyjazdu przed. To jest bardzo duże napięcie, tak? Dlatego że musimy domknąć jakieś sprawy, które są w naszym życiu bieżącym i musimy się przygotować do podróży. Im dłuższa, dalsza ta podróż, tym więcej też wymaga od nas wysiłku, żeby się do niej nawet tak fizycznie, organizacyjnie przygotować. Więc to
A jak oglądamy telewizję, czytamy, tak, to słyszymy o tym, że no, dużo różnych okoliczności takich niesprzyjających Jezus w ostatnim czasie, tak, coś tam odwołane, coś opóźnione, czegoś, czegoś, czegoś brakuje. No tak, więc to jest, chcemy też w tym czasie, tak myślę, przewidzieć pewne rzeczy, tak, jakieś różne sprawy zawodowe czy inne, co my tam musimy na przykład zrobić, więc to też dodatkowo sprzyja temu stresowi, tak, i zmęczeniu, o którym mówisz.
tak, do tego dochodzi jeszcze bardzo ważna rzecz, że my wobec partnera jesteśmy wyjątkowo wymagający i krytyczny. Wobec żadnej innej osoby nie mamy takich oczekiwań, wymagań jak wobec partnera. I teraz ten czas 24 na dobę, który trzeba sobie jakoś przeorganizować, wypełnić, to też jest ten czas, kiedy będą się wzmagały te oczekiwania. Będzie więcej tych wymagań, a w związku z tym może również pojawić się więcej krytyki albo chęć do tego, żeby więcej tam krytykować. Więc to jest coś, co warto pamiętać, że tak wszystkie pary, związki mają, to nie jesteśmy tutaj wyjątkowi.
Tak.
Wszyscy jedziemy zmęczeni na wakacje, wszyscy jesteśmy w napięciu związanym z samą podróżą, nowym miejscem, nowymi okolicznościami, tym, co zostawiamy, plus jeszcze ta naturalna tendencja, że my w ogóle wymagamy dość dużo od tego partnera, tak? Czyli jakby umieszczamy w nim takie oczekiwanie i pragnienie najlepszej części siebie, żeby spełniał to, więc to wszystko przy tym pobycie 24 godziny na dobę wychodzi po prostu. Jest nieuniknione i świadomość tego, plus jeszcze innych rzeczy, o których powiemy, powoduje, że możemy się też trochę inaczej nastawić czy przygotować do tego wyjazdu.
Tak, jeszcze mi się skojarzyła z tym takimi około, jak mówisz, wyjazdowymi, tym cały czas razem, że no bardzo często jest też tak, że miejsce, w które jedziemy, no to jest bardzo często, ja nie mówię, że najczęściej, bo zależy, jakie tam wakacje wybierzemy, ale to jest często jedno pomieszczenie, tak? Nie za duże pomieszczenie. Nie ma tak jak w naszych domach, że każdy ma tam jakieś swoje, nie wiem, miejsce, tak, że możemy się trochę rozejść, to jest mój, nie wiem, fotel, to jest moja sofa, tak, że to po pierwsze, że to jest wszystko nieznajome, po drugie, no ściany bardzo często są jakoś takie dodatkowo, tak, słyszymy nieraz, co się dzieje i mamy mniejszą zazwyczaj powierzchnię, więc to też może na to wszystko wpływać, plus no myślę, że tak, to co mówisz, bardzo, bardzo ważne, te nasze oczekiwania i często nadmierne oczekiwania wobec tej drugiej strony. No ale też myślę, że są jeszcze inne zapalniki, tak? Takim zapalnikiem, który mnie na przykład się jakoś kojarzy, to jest to, że my w takim życiu codziennym, no to sporo czasu spędzamy osobno jednak, tak?
Mhm.
No bo pracujemy, bo mamy jakieś zajęcia, coś robimy. I tutaj nagle Też widzimy tego drugiego człowieka, tak? No jeśli jesteśmy z kimś już wiele, wiele lat, no to powiedzmy, to nie są jakieś odkrywcze dla nas rzeczy, tak? Jak ktoś funkcjonuje, ale jeśli jesteśmy stosunkowo parą o takim krótkim stażu, tak? Albo w ogóle to są nasze pierwsze wakacje, no to tam będziemy dużo rzeczy odkrywać, będziemy dużo rzeczy widzieć, tak? Które będą nowe. No bo tak to patrzymy na przykład na kogoś przez pryzmat, nie wiem, spotykania się na randce, jeśli to jest powiedzmy wczesny etap, tak? Czy patrzymy przez pryzmat, nie wiem, kilku godzin w domu, kiedy funkcjonujemy. A tutaj, no, widzimy w całej krasie i okazałości, tak, tego drugiego człowieka, z którym dzielimy życie. No i tu możemy być pozytywnie, tudzież niepozytywnie, negatywnie też zaskoczeni.
W takich punktach zapalnych dodałabym jeszcze takie, że to jest też taki czas, że kiedy już przyjeżdżamy, to wiele spośród tego napięcia, które towarzyszyło dniu codziennemu albo które towarzyszyło podróży, puszcza.
Mhm.
Puszczają też nasze blokady. Pojawia się alkohol na przykład częściej niż zwykle. Może oczywiście brakuje nam tego rytmu codzienności, który trzyma nas trochę w takich ryzach, tak? Bo powinniśmy, zmuszeni jesteśmy, mamy jakieś obowiązki. Więc tutaj nie ma tego rytmu codzienności. Jest, tak jak powiedziałeś, więcej czasu, żeby spędzić we dwoje, nie trzeba się nigdzie spieszyć, więc jakby to, co porządkowało i regulowało naszą relację, ty odwozisz dzieci, ja robię zakupy, wychodzimy do lekarza, ja wracam z pracy o którejś tam, ty o którejś tam. Ten podział obowiązków, codzienny rytm, pewne rytuały, które były, nagle ich nie ma. Więc jakby blokady puszczają i tu jest również ryzyko, jak my się w tym odnajdziemy, bo często mamy też oczekiwania, że ten czas chcielibyśmy bardzo dobrze wykorzystać. Tylko nie umawiamy się i nie rozmawiamy o tym, co to oznacza dla każdej strony.
Tak.
I zazwyczaj w parze znajduje się jedna strona, która przejmuje bardziej odpowiedzialność na przykład za planowanie tego czasu, ale planuje go według swoich jakichś pomysłów, tak? I teraz istnieje bardzo duże ryzyko, że jeżeli nie porozmawiamy na ten temat, nie zadamy sobie pytania, co to znaczy dla nas wypocząć, to jedna ze stron, która przejmuje tę rolę wiodącą i planuje te nasze wakacje i spędzanie czasu, będzie tym bardzo obciążona i zmęczona, a druga czuje się mocno do tego, co zaplanowała pierwsza, zmuszona.
Mhm. Tak.
Więc jakby istnieje tutaj też ryzyko takich dysproporcji związanych ze spędzaniem tego czasu, planowaniem tego czasu. I jeszcze jedna rzecz, że ponieważ nie jesteśmy przyzwyczajeni do tak długiej obecności, to w różnych sytuacjach, tak jak powiedziałeś, odsłaniają się te wszystkie wady, zachowania. Mogą nas denerwować, bardzo drobne rzeczy, których na co dzień nawet nie zauważamy, albo po prostu codzienność i to, że chodzimy do pracy i innymi ścieżkami w ogóle w życiu, też to może jakoś tak rozpraszać, tak? Że jakoś się na tym nie musimy skupiać, bo nie spożywamy wszystkich posiłków razem, nie jesteśmy obecni przy wszystkich czynnościach. Ta mała przestrzeń, o której powiedziałeś, i ten czas może powodować właśnie spiętrzenie tego. Cały czas patrzymy na tego partnera, jego nawyki, jego zachowania, cechy osobowości, to wszystko jest cały czas z nami. I to jest naturalne, że to jest taki moment dla w zasadzie większości par, który jest dość trudny. Może być trudny, nie musi, ale może być trudny. I tu jest bardzo ważne, żebyśmy też zobaczyli, że to nie my tylko tak mamy. To nie nasz partner tak nas czy partnerka denerwuje, że ludzie generalnie w czasie wakacji mogą mieć naprawdę w znakomitej większości z tym kłopot, jeśli odpowiednio się do tego nie przygotowali i nad tym nie pracują.
Poczekaj, zatrzymałem. Beatka, coś jest takiego, albo czymś szorujesz, albo coś jest, nie dotykasz gdzieś stołu ani nic, bo jest po prostu takie szurowanie co jakiś czas, że jakby ktoś po stole czy tarł, czy ten, ale widzę, że ty nic nie robisz po prostu.
Nic. Nic. Nie, nic nie robię. Nic.
Mhm. No i nie masz krzesła, które się rusza. Kurna, po prostu, no wiesz, widzę, obserwuję cię przez jakiś czas, bo to było na początku i teraz znowu wróciło i to będzie słychać jak cholera po prostu, no.
Nie, no po prostu siedzę statycznie, w ogóle nie. Nic. Nic nie robię.
No widzę właśnie. Dobra, jedziemy dalej, no nic na to nie poradzimy.
Nie mam nic, nic nie robię. Mam statyczne krzesło, które w ogóle się wiesza.
O, teraz.
Ale to musiałabym, no nie, no przecież nie mogę się,
Jakbyś szurować. Nogą też nie, no bo widzę cię po prostu, no mówię, kurna po prostu co jest, no bo no dzisiaj,
nie, to jest na łączach, to musi być na łączach, to nie, nic tu się nie dzieje, ja nic nie robię tutaj, nic nie mam takiego.
no właśnie. Dobra, to jedziemy dalej. To ja tam jeszcze o tych, jeszcze chyba mam ze dwa zapalniki, czy tam jeden, no dobra. Dobra. Tylko sekundę odczekajmy i żeby to się dalej ruszyło, wyłączam pauzę. Dobra, to mi się tam to nagrało. No tak, jeszcze mi przychodzi do głowy na przykład jeden z takich zapalników, czy potencjalnie sytuacji konfliktowych.
To, że na tych wakacjach, my już kiedyś, pamiętam, nagrywaliśmy o tym trochę odcinek, chyba ze 2 lata temu, taki wakacyjny, o tym, no właśnie, że możemy mieć różne oczekiwania co do tych wakacji, tak, co do spędzania czasu, że no wybraliśmy się, powiedzmy, gdzie jest dużo wody, nad morze czy jakieś jezioro, ale nagle się może okazać, że nie do końca to którejś ze stron jednak pasuje, tak, że nie do końca może chce, że być może nie za bardzo to miejsce jakoś odpowiada, coś w nim jest takiego, więc to też myślę potencjalnie może jakoś rodzić konflikty. I jeszcze jedna rzecz mi przyszła do głowy, co często jest, tak, później często to w gabinecie słyszymy w takim okresie często powakacyjnym, tak, kiedy rodzi się jakiś rodzaj zazdrości, tak, no bo wiadomo, że tam są też inni ludzie, no nie jedziemy często na bezludną wyspę, tak, i często dochodzi, czy może dochodzić do takich konfliktów, bo on na ciebie tak spojrzał, bo ty na niego tak spojrzałaś, bo ktoś do ciebie się uśmiechnął, bo ty się do kogoś, czy ty się do kogoś uśmiechnąłeś, więc to też może być takie pole, myślę, co jest zupełnie naturalną rzeczą, no bo tam są ludzie, tak, którzy na nas patrzą, my na ludzi patrzymy i to jest zupełnie naturalną rzeczą, ale no może się przyczynić do tych różnych konfliktów i turbulencji.
Krótko mówiąc, wspólne wyjazdy, wypoczynek <clears throat> wystawia nas na próbę i uwidacznia to, co tak naprawdę trudnego dzieje się w relacji. Jeśli nie mamy zaufania, to wtedy będziemy bardziej zazdrośni, bo więcej będzie okoliczności sprzyjających temu, więc pojawiają się te rzeczy i przestaje nas chronić coś, co nas na co dzień chroni, a mianowicie ta zadaniowość na co dzień.
Tak. Te ramy takie, tak?
Te ramy, dokładnie, to tak, funkcjonowanie według zasad pewnej firmy, którą prowadzimy jako dom, to firma, a w związku z tym nagle wybija po prostu wszystko to, czego nie zrobiliśmy, o co nie zadbaliśmy, czego nie pielęgnowaliśmy i dlatego wakacje mogą być po prostu trudniejsze, niż się spodziewaliśmy.
Ta rutyna. Mhm.
Ale